O rety, to w tych górach jest złoto?
Na razie jeszcze nie wiem, ale żeby znaleźć żyłę tego kruszcu, trzeba dokładnie przestudiować budowę skał i zbadać je warstwa po warstwie.
A trafił pan już kiedyś na taką wielką żyłę złota?
Oczywiście, wiele razy.
Rety, ale panu zazdroszczę.
Ty chyba bardzo lubisz złoto, co?
No pewnie.
La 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 la. O, cześć, Johnny! O, masz najnowszy komiks o super fasoli. Fasola, co dumnie kroczy jak człowiek. To mój ulubiony warzywny superbohater. Pożyczysz mi, jak przeczytasz?
Jeszcze nie czytałem. Patrzyłem tylko na obrazki i śledziłem dialogi, ale tylko trochę.
Mówi się, że dzieci się nie boją. Może nie zdają sobie sprawy z niebezpieczeństwa.
Hej, Ludwiczku, chodźmy na ten!
Jesteś za mały. Musimy iść na karuzelę dla dzieci.
Nie jestem dzieckiem!
Do nogi, mały.
To przecież tylko sztuka. Hamlet Szekspira. Słynny dramat. Wszyscy go znają. Dziewczyna się topi, starego przebijają, królowa pije truciznę, Hamlet ginie, bo zatruto szpadą, a przedtem zabija swego wroga.
Bardzo zabawne.
Mnie tam się wcale nie podobało. Zauważyłem, kiedy przyniosłaś za kulis wiadro wody i wylała się na głowę ducha. Nie lubię duchów! Tak, a ten to już szczególnie ci się nie podobał. Przyjaciele nazywają mnie Wembley, jeśli wasza wysokość pozwoli.
O, wasza wysokość!
Jeśli pozwoli. Och, jakie to miłe.
Tak, bardzo. Nigdy nie spotkałem prawdziwej królowej i króla.
A my nie spotkaliśmy prawdziwego poddanego.
Nie mów tego!
Spokojnie, niczego się nie bój. Jestem tu, żeby cię bronić.
Naprawdę to zrobisz?
Zaufaj mi.
Ty, mały, dawaj tę zabawkę.
Zostaw go.
A ty co?
Nie pozwolę, żebyś mu zrobił krzywdę.
<laughs> Jak mi tego zabronisz?
Śmiejesz się ze mnie?
Smerfero, ale masz kondycję.
Tak, to właśnie dzięki ćwiczeniom wyrosłem na najsilniejszego i największego smerfa.
Ech, pewnego dnia ja też będę największym smerfem, tak samo jak ty, a może nawet większym.
Konrad, chodź już! Musimy znaleźć skarb orła i wracać! A nie łatwiej będzie złapać dla papy pięknego motyla? Może i łatwiej, ale to nie będzie nic wyjątkowego. Dobrze.
Jimmy, poznaj wielkiego Clarka Kenta.
Jesteś nowy?
Tak.
Cześć, super, Jimmy Olsen, chwilowo goniec, ale z zamiłowania fotograf.
Wspaniale.
Wiesz, jeśli masz czas, pokażę ci zdjęcia. Są naprawdę ekstra, słowo.
No nie bardzo.
Dzień dobry, obiekty eksperymentu.
Już wkrótce wyruszycie w kosmos, gdzie spędzicie 6 miesięcy w zapieczętowanych kapsułach w stanie podtrzymywanych sztucznie funkcji życiowych, zwanym powszechnie stanem supersnu.
O, super spanko!
To nic nadzwyczajnego.
Mógłbym zjeść 70 much.
Cześć, Franklinie. Chciałem ci powiedzieć, że już nie musisz łapać tych 70 much.
Świetnie.
Nałapałem je za ciebie.
To wspaniale.
Tak, i powiedziałem o tym naszym przyjaciołom, bo wiesz, nie domyślasz się?
Robin i Zbójecka brać do lasu szli jagody rwać. Pogoda piękna, miłe tło. Zbieranie jagód to jest to.
Przepraszam, już milczę.
Spokojniutko. Zaraz położę.
Mam lemoniadę!
To przez ciebie!
Przepraszam, Ościk. Zapomniałam.
Brydzia, czy ty musisz bez przerwy gadać?
Mam dużo do powiedzenia!
Jesteśmy prawdziwymi przestępcami.
Prawdziwymi!
<laughs> A teraz obejrzymy to.
No, tak. Tak, obejrzymy.
Co takiego? Pomarańcze! Obejrzymy pomarańcze.
Tak, pomarańcze!
Nikt nie ma tam wstępu, Andy. Ta hala jest pilnowana lepiej niż szafka z butami Celine Dion.
Co tam jest? Złoto? Kosmici? Kosmiczne złoto?
Opracowują nowy rodzaj papieru toaletowego. To ściśle tajne. Wielkie dzięki, Larkin. Przez ciebie i tę twoją godzinę policyjną nie możemy iść do kina. Rozumiesz?
A przez zakaz sprzedawania pomp mój ojciec stracił dzisiaj kupę forsy w swoim sklepie.
Hej, dokąd tak pędzisz?
W Vincent Burger rozdają dzisiaj za darmo hamburgery. Nie chce pan iść?
Nie mogę. Powinienem chronić pana Eastgackle przed Larkinem.
Przecież on już od dawna opycha się tymi hamburgerami.
Nie. No dobra.
Co to znaczy?
Że wkładając ten strój stałeś się świętym Mikołajem.
Bzdura, ubrałem się w te łachy.
Kontrakt to rzecz święta. Coś ci jeszcze wyjaśnię, zgoda? Zabawki trzeba dostarczyć. Ja tego nie zrobię, to nie jest moja działka. Jestem elfem. Od tego jest Mikołaj, ale on spadł z dachu, twojego dachu. Czytałeś kartkę, włożyłeś jego strój, czyli przyjąłeś kontrakt i stałeś się świętym Mikołajem.
Padałem z nóg. Ech, jestem ci wdzięczny za gościnę, Gramps. Dzięki!
Wiesz, zbudowałem ten dom z kuli błota.
Może pomógłbyś innym zbudować takie ładne domy jak twój?
Nic z tego, nie zechcą pomocy.
Co to ma znaczyć? To nie jest otwarta audiencja.
Posłuchaj, ty królu, za chwilę moi rodzice i ja zostaniemy na ulicy, bez dachu nad głową. Czy ty w ogóle wiesz, co ty robisz?
Potrzebny nam teren pod koszary.
To prawda, wasza wysokość.
I masz w królewskim nosie, że twój przyjaciel będzie mieszkał na ulicy?
To tylko wytwór czyjejś wyobraźni.
Zaczekaj, majorze. Mogą mówić prawdę. Słyszałem, jak kiedyś król opowiadał Erykowi o księżniczce. Król wierzył w jej magiczną moc. Może dzięki niej pokonamy mysz.
To będzie coś niesamowitego, co?
Zaraz, koleś, leci kasa.
A, twoja dola, jasne, jasne.
Cheddar! Juhu! Cheddar w glucie! Niebo w gębie. No, to zrób, panienki. Nigdy się nie załamywałeś. Chcesz dać temu frajerowi z Gamma satysfakcję, że nas pokonał?
No, nie.
Chcesz, żeby tłum, który wiwatował na twoją cześć, oklaskiwał teraz kogoś innego, a szczególnie, że chodzi tu o twojego namolnego tatuśka?
Nie!
A może marzysz o czyszczeniu butów?
Nie!
Przecież to zwyczajne kapsle. W beczkach są same butelki i kamienie. To nic nie warte. Syreny zbierają śmieci, kamyczki, kolorowe butelki i kapsle. I to ma być skarb? Ach, teraz znam tajemnicę syreniego skarbu.
To na pewno ty ukradłeś mi bilety.
Małe biedactwo. Mam się rozpłakać?
Buty ma całkiem niezłe, ale jego magnetyczna deska jest lepsza.
Hej, w tej chwili mi ją oddaj!
Najpierw ty oddaj bilety.
Bez D'Joka jesteś nikim, Micro Ice. To jak, Spike? Gramy w piłkę? Gramy? Jak chcesz, to ja mogę stanąć na bramce. Chcesz, co? A, nie spodobała ci się, bo niebieska. Wiesz co, Spike? A może pogonimy za samochodami? Będzie fajnie! Nie, to żadna zabawa! Dobra, więc wolicie, żeby wasze pamiątkowe fotografie były pozowane i sztywne.
Stary Tony byłby lepszy.
Chciałbyś, żebym zachowywał się jak starzec?
Nie, nie, nie chodzi o ciebie, a o starego Toniego z maszynowni.
Czemu wszyscy mi dokuczają?
Teraz cię mam.
Tomuś Superamuś wkracza do akcji! O, o!
Tomuś!
Ja chciałem być superbohaterem, takim jak ty jesteś, Świrus!
Klan na drzewie to nie jest żadna banda superbohaterów!
Adiutant Eryk, melduję się. Wcale nie spałem.
Jak zwykle. Czy stada ze wschodniej tajgi przyleciały?
A, tak jest.
A niech mnie, to chyba Toddy Tolanski zbiera tu sobie drobniaki.
Cześć, Duncan. Wszystko ci wytłumaczę.
Zamknij się, ropucho! A co ci obchodzi ten skunks, Summers?
Niewiele, ale też nie podoba mi się walka 3 na 1. Może załatwimy to na spokojnie.
Najpierw moi kumple i ja rozwalimy śmieciojada. Zmywaj się stąd z tymi swoimi głupimi pinglami.
Roboland!
No, to jest dopiero zły pomysł.
Myśl pozytywnie. Czego chcemy?
Rządzić światem!
Mieć władzę? Roboland!
A jak dla mnie to cały ten plan jest do kitu.
Dobra, tylko nie proś o darmową watę cukrową.
Darmową? Zaraz, to świetny plan!
Tobiasz ma jednodniową wyprzedaż już od 7 lat. <laughs>
Trzeba to natychmiast zdjąć. Paragraf 2/3 nie pozwala wieszać napisów, które wprowadzają klienta w błąd.
Nikt nie traktuje poważnie tego napisu. Tobiasz i tak sprzedaje ubrania po cenach niższych niż te na metkach.
No i proszę, następne wykroczenia.
Erneście, dajże spokój.
Nudne. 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 Też nudne. Ha! Świetne. <laughs> Patrz, to jest śmieszne.
Nie, Tropek i Bodek nie poszliby przecież do jaskini beze mnie. Nie, nie. Ale gdzie oni obaj mogli się podziać? Już wiem, pójdę ich poszukać. Ach, zginą kiedyś beze mnie.
Pierwszy raz?
Tak, a skąd wiesz?
Zdradzają cię twoje zabójcze bokserki, ale nie martw się, pomogę ci. Jakie jest twoje plemię?
No, zwykle używam karty nadświata i prawie zawsze gram Maxorem.
Podłącz wreszcie konsolę i przestań gadać.
Miałeś mi przekazać informację o Peytonie.
Peyton? Pozdrów go ode mnie.
Wybacz, Tom, nie mogę zmarnować okazji. Powodzenia!
W walce z Peytonem przyda ci się dużo szczęścia. <laughs> Bo jak nie, to cię pożrę.
Dzięki, miło było cię poznać.